Witam Was serdecznie. Dzisiaj gotuję z Jerzym Sobieniakiem.
A ja gotuję z Robertem Kucharkiem. Znacie rolmopsy. Rolmopsy zazwyczaj robi się...
Śledziowe.
A my zrobimy rolmopsy jak kiedyś, bo będą zrobione z szynki jak kiedyś. Dokładnie mięsne rolmopsy. To co, zaczynamy?
Zaczynamy.
Yy, to ty robisz ogórki, a ja kroję szynkę.
Jasne.
Dobra. I szyneczka. Chodźcie, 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 chodźcie. Zobaczcie, jak to pachnie. Mm, normalnie pachnie jak kiedyś, bo ma certyfikat jakość, tradycja. A to zobowiązuje. To znaczy, że jakość z dobrego produktu, mhm, z dobrej szynki, z dobrej świni, a dodatkowo ten przepis ma co najmniej pięćdziesiąt lat. Czyli to jest właśnie ta tradycja. Ta połowa na rolmopsy, a ta na później.
Zabieram się za marynowanie ogórków.
Ja potrzebuję szynkę pokroić w miarę cienkie plastry.
A ja zasolę ogóreczki.
Dodałeś sól, żeby wyciągnąć wodę. A smak?
Tak jest. Smak dodaję teraz, czyli dodaję czosnek granulowany, troszeczkę ostrości, czyli płatki chili.
Mhm.
Dla słodkości i wędzenia troszeczkę słodkiej papryki wędzonej i zostawiam na chwilę, żeby się to wszystko przegryzło.
A ja kroję dalej szynkę.
A ja oczyszczę polędwiczkę. Odcinam głowiznę, później błonę ściągnę i będę robić medaliony.
Głowiznę, rozumiecie? Czyli główkę z polędwiczki, bo polędwiczka znajduje się pod kręgosłupem. Robert ją czyści, skroi lewy, prawy koniec, usunie błonę, która jest. Zresztą, o, zobaczcie sobie, pach, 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 jak on to ładnie. Ty, jak ty to ładnie robisz, pach. I tak Robert oczyścił polędwiczkę z pewnym pietyzmem, bo szkoda by było, żeby gdziekolwiek za dużo odciął, ponieważ jest to polędwiczka z certyfikatem jakości Q A F P. To jest Quality Assurance Food Products. To znaczy, że mamy zapewnienie o produkcie, że od pola do stołów każdy proces po kolei jest kontrolowany. No i jego jakość jest naprawdę, naprawdę zacna.
Czas na rozklepanie.
E, tak, jeszcze jedna rzecz, która jest naprawdę dobra, jeżeli chodzi o klepanie. Ciach, ciach. Idealnie. Dobrze. Wszystkie składniki mamy gotowe, możemy za chwilę zawijać, tylko Robert upora się z klepaniem.
Medaliony rozklepane.
Szyneczka pokrojona. I teraz tak, co robimy? Polędwiczka, szyneczka i ogóreczki odciśnięte. O, pyk. Do tego wszystkiego gałązka kolendry. O. Całość zawijamy. Ciach.
I do tego wykałaczka. Gotowe. I tak musimy postąpić z każdym rollmopsem. Każdym rollmops jest mieszanką intensywnego zapachu i smaku wędzonego mięsa. Czyli mówimy tutaj o szynce jak kiedyś. I surowego mięsa, czyli mówimy tutaj o polędwiczce o jakości Q F P. O, petarda, właśnie o to chodzi. My tu gadu gadu, a Robert ogarnia temat.
Zrobimy zalewę piklową do tych rolmopsów. Potrzebujemy ocet jabłkowy, miód, trochę soli i oczywiście trochę wody. I gotujemy.
Zalewa się zagotuje, włożymy wszystkie rollmopsy i będziemy je parzyć. To znaczy, że kiedy zagotuje się zalewa octowa razem z rollmopsami, wyłączamy, zostawiamy na trzy minuty. Pamiętajcie, że jak się zagotuje zalewa, to wyłączacie, żeby się to nie gotowało, tylko parzyło. Ależ to pachnie. Wyciągamy wykałaczki. Całość zalewamy gorącą zalewą. Na koniec polewamy olejem rzepakowym tłoczonym na zimno.
A ja dodam troszeczkę ostrości, czyli płatków chili.
I na końcu odrobinę miodu. Bo słodyczy w życiu nigdy za dużo, a miód z ogórkami, z chili oraz tą zalewą octową świetnie będzie się komponować. Tak czy siak, danie gotowe. Wkładamy do lodówki, żeby wystygło. Zalewa była zimna, bo dobro czasami powinno być na zimno.